Są w życiu takie spotkania, które zmieniają wszystko. Jednak pytanie, czy ta Wigilia, która już może się zaczęła albo po której już jesteśmy, czy ona coś nowego wniosła w moje życie? Często czekamy na osoby, które przyjeżdżają na to nasze spotkanie wigilijne z bardzo daleka, często z zagranicy, może z większego miasta, a czasami po prostu może ktoś się kiedyś zgubił i dzisiaj chce wrócić. Życzę Wam, kochani, abyśmy te święta przeżyli w spokoju, w spokoju Chrystusowym i żeby to było spotkanie, które zmieni wszystko. Bo jeśli do tej pory nie spotkałem Chrystusa, który przynosi pełen pokój na świat, który zmienia cały świat, mój i moich najbliższych, to najwyższy czas, aby podejść do Niego, podejść do tego żłóbka i poprosić Go o to, aby przemieniał nasze serca. Kochani, życzymy Wam od całej wspólnoty, abyśmy przeżyli te święta w spokoju, w rodzinnym gronie, żebyśmy odłożyli może telefon, tablet, komputer. To jest taki wyjątkowy czas, kiedy Pan Bóg przemawia w ciszy i chce mówić do Twojego serca, bo po to przyszedł na świat, żeby Cię tak mocno ukochać i chce Ci to powiedzieć. Dlatego to są bardzo ważne słowa podczas tego wieczoru. Przepraszam, proszę i dziękuję. Także abyśmy stanęli bliżej Pana Jezusa, bliżej tego żłóbka, stańmy bliżej naszych bliskich, przyjaciół. Przemieńmy to, co musi być przemienione. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.